Na PKS-ie 4 zyle i 4,5. Ropa. 1,7 gaz. PKS. To jest najlepsze paliwo. Jaka cena? Proszę Ciebie, 3,64. No właśnie, takiej ceny to dawno nie było. A po drugiej stronie na Shellu 4,7. To nie, że Shell jest daleko, bo cofamy się. Zit. Tam jest Shell. Obracam się. No i tu mam tą stację za 3,60. Ha! To ładna przebitka. Konkurencja. A teraz cena na Cycle. Zobaczmy. 4. O, drogo. Dlaczego? No i mamy jeszcze na końcu Shellik, no ale to już było, ale w innym lokalizacji ceny. A takie same, no muszą być. Ale drogo. No i to było tyle na dzisiaj, moi kochani. Jak widzicie, rozrzut cenowy jest dość duży, czyli można iść, ale syf, i tankować. Pozdrawiam i polecam. Co tak wieje, ludzie?